Zamówiłam cztery mystery boxy z biżuterią z AliExpress, żebyście wy nie musieli. Każdy z tych czterech mystery boxów kosztował około dziesięć złotych. Tutaj wrzucam Wam zdjęcie cen. Kiedyś zamówiłam słoik z biżuterią niespodzianką z AliExpress i to była totalna masakra. Więc zobaczmy, sprawdźmy, czy dalej wciskają nam shit. I w pierwszym boksie takie kolczyki wkręty. No co mogę powiedzieć, nie są brzydkie, nie są jakieś najgorsze, ale za taką cenę mogli się bardziej postarać. Lecimy z drugim boksem. Nie no, masakra. Mamy tu dwie pary kolczyków wkrętek, jedne fioletowe, jedne żółte. No i znowu nie są jakieś najgorsze, ale nie za dziesięć złotych. Proszę, niech w trzecim boksie będzie coś fajnego. Mamy tu takie biało-srebrne kolczyki kółeczka, no lepsze niż te poprzednie wkrętki, ale nadal nie tego oczekiwałam od tych boksów. Ostatni boks, proszę, bądź fajny. W końcu jakiś naszyjnik, nie w moim stylu co prawda, fajnie by było, gdyby był na łańcuszku zamiast na rzemyku, no i ma taką zawieszkę, więc raczej nie przypasuje każdemu, ale to już lepiej chyba niż te kolczyki wkręty. Nie polecam.